Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj tu bardzo pięknie ptaki nam śpiewają. Mamy garażowy poranek, tam sobie stoi motocykl Honda, tu siedzimy w samochodzie Honda, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj będzie, szanowni państwo, o podróżach kulinarnych. Co można wycisnąć z takiej Hondy? Pokażę Państwu dzisiaj na przykładzie krótkiego filmiku. Wielu z Was posiada w Waszych nowoczesnych już samochodach ładowarki indukcyjne. Ładowarka indukcyjna w samochodzie działa na zasadzie przepływu prądu zmiennego. W samochodzie trzeba wytworzyć z akumulatora, z prądnicy i tak dalej, przetworzyć prądy stałe na prąd zmienny. Ten prąd zmienny puszczamy przez cewkę tutaj w ukryciu tego oto urządzenia i powstaje pole elektromagnetyczne, które nasz smartfon odbiera i dzięki temu możemy tą energię przechwycić i ładować telefony. My dzisiaj pójdziemy troszeczkę dalej i ja pokażę Państwu, że na takim urządzeniu można też usmażyć na przykład jajeczko. I to bardzo serio. Oczywiście, że wybrałem Hondę, bo takie auto akurat mam. W Passatach te jajka troszeczkę jednak wolniej się smażą, natomiast Fordy Mondeo polecamy do przygotowywania śniadań, bo jest to naprawdę petarda. Petarda. W Fordzie Mondeo, jeżeli ktoś ma taką ładowarkę z Was, to super. Zatem zaczynamy, prawda, żeby bez dalszego przegadywania tematu. No, zabezpieczyłem tutaj troszeczkę, oczywiście mamy też kawkę, to warto mieć na śniadanie kawkę. Mój żydowski przyjaciel nauczył mnie jajko, że przygotowując do szakszuki, to jajko otwieramy jednym palcem, umieszczamy tutaj jajeczko tak, żeby się Honda nie ubrudziła nam. To ja tu wszystko przygotowałem, zabezpieczyłem ręczniczkiem do potrzeb filmu. No i cóż, umieszczamy teraz to wszystko delikatnie, oczywiście, żeby nam się nie ubrudził samochodzik. Umieszczamy to wszystko tam w pomieszczeniu na ładowarkę. Chlast, tak, pięknie. To oczywiście trzeba tam zrobić solidnie, tak, umieścić sobie to jajeczko w tym wszystkim. To sobie tam teraz leży. E, oczywiście trzeba włączyć prąd, tak, czyli wystartować silnik. Startujemy silnik. E, no i to będzie tutaj sobie powoli dochodziło. Aha, audio system trzeba włączyć, bo tu jest audio system. To jest to i to wtedy tam się przełącza na zielono. Oczywiście tam są włączniki od tego wszystkiego, tam jajeczko zaraz zacznie się podgrzewać. Natomiast ważna rzecz jest taka, żeby też jak włączycie już i chcecie to jajko smażyć rzeczywiście, no to musicie zrobić w miarę głośną muzykę. E, hmm, żeby zrobić głośną muzykę, no to tutaj trzeba przejść na audio, źródło, F M, takie różne rzeczy.
Wybierzemy jakąś tutaj muzyczkę zaraz, tak? I to wszystko zacznie muzyczka sobie płynąć. O, ja tu zrobię Państwu takie zbliżenie. Widać, że tam się e, zaczyna ścinać białeczko ładnie. To jest wszystko bardzo ładnie. Czekamy na dalsze efekty po, po kantach, prawda? My sobie tu słuchamy muzyczki. Tak, jajeczko sobie tam dojrzewa. Ja sobie tutaj też z Państwem siedzę. Przyjemnie dzisiaj spędzam poranek. Dzięki funkcji telefonu można tutaj odwrócić kamerkę na chwilę, pokazać mnie, pokazać muzyczkę czy inne rzeczy. To wszystko sobie fajnie działa. No, tu mamy dalszy ciąg, już całe się ładnie zbiegło i tutaj coraz lepiej to wygląda. No tu jajeczko już nam dochodzi ładnie, tak. To... Ja też często biorę na przykład do śniadanka, pokażę Państwu jeszcze to albo Nutellę na przykład, albo jakieś takie rzeczy. No dzisiaj tutaj wziąłem owo, Ovomaltinę, tak? To jest taki produkt też bardzo fajny, który bardzo dobrze robotę robi, ale do, do tego tutaj jajeczka przydaje nam się oczywiście. Dobrze, myślę, dla mnie gotowe, ja już dalej nie chcę. A cholera, to gorące trochę jest, musimy to jakimś tutaj podważyć narzędziem troszkę. Tak, a mamy, mamy, mamy to, mamy to. No i dobrze. No to mamy jajeczko, mamy Ovomaltinę, możemy sobie sięgnąć kawkę oczywiście. I na przykład w drodze do Chorwacji taką przekąskę sobie zarządzić w samochodzie. Tu cała tajemnica jest w tej folii. Oczywiście jeżeli położycie jajko bezpośrednio na ładowarkę, to, to nic z tego, tak? To ta e, pole magnetyczne folii tu po prostu w zależności od, szczególnie w zależności od cyklu księżyca, e, powoduje większe lub mniejsze przetworzenie prądu w temperaturę i dzięki temu te efekty smażenia jajka są możliwe. Tak? Pamiętajcie zwrócić uwagę, kiedy jeździcie na kemping. To jest bardzo poważna sprawa. I nigdy nie wylewajcie jajka prosto na ładowarkę, bo to głupi pomysł jest to, nie usmażycie ani jajka, a możecie zepsuć ładowarkę. Musicie mieć taką właśnie tutaj o folijkę grubą i to wtedy ta folijka będzie działać. Jeżeli nie jesteście typami, którzy czytają instrukcje, to wiele stracicie, bo tu mamy wiele różnych innych przycisków, które Państwu osobno pokażemy, do czego służą kiedyś przy okazji. To pozdrawiamy.